Widzę, że nie.
A chodzi ci spodnie pierwsze, tak?
No.
No. No.
No.
Myślę, że ci chodzi o ręce, kurwa, bo tak patrzę. No spoko wygląda
Dobra.
O, pobierz bilet, gościu.
spodnie.
Pobierz. Pobierz bilet.
Znaczy nie musi, nie każdy musi latać w tych kurtkach, nie? Jak ktoś ma ochotę, jest...
No mi się nie chce szukać, kurwa, dalej, bo kurwa. Spodnie pierwsze, tak? Bo szukanie to wiesz.
Nie.
Spoko są akurat te.
Tak się nie robi, kolego.
Buty 30, 38 są spoko.
Nie gość, dawaj do nas.
Ja idę na City for All.
Chodź kurwa do nas.
Nie po to se robiłem, kurwa, wykładowcę GSP, żeby z tego nie skorzystać.
Ale przecież tam chujem jednak chwilowe są. Kurwa, nie możesz grać cały czas tylko jednego samego.
Dla ciebie, kurwa.
Wierz mi, że to się po jakimś czasie nudzi. Siedzę w tym od 3 lat. Co to mówiłaś? Buty ile?
Buty sobie 38 spoko są. Ewentualnie spodnie na teksturę 1 zarzucić też są bardziej czarne, jeżeli chcesz.
38?
Tak, buty 38 buty.
No spoko. Spodnie, tekstury ile?
1, bo są bardziej czarne, nie wiem, czy ci się spodobają.
No spoko, to jest gites. Dobra, dawaj tego fryzjera, kurwa, bo zbieramy się jak sójki za morze.
O, już idę, czekaj. Zapisz strój. Delft.
No właśnie dziwne, bo mi nie chciał napisać stroju. Czekaj. Aha.
Dobra, wracamy, kurwa.
Akcesoria, kurwa, maski, właśnie. Mordo, akcesoria sobie jeszcze weź.
Potwierdź. Co to? Akcesoria maski, tak?
Mhm. Maski te same będziemy mieli. Ale ci tam które, bo kurwa mam takie fajniutkie. Tylko muszę je kurwa znaleźć teraz. Takie bandamy kurwa, takie wiesz, chusta.
No ja wiem, o czym ty mówisz, o tym samym pomyślałem.
O, ja wiem, to.
Coś takiego?
Nie, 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 czekasz, tak z czaszką będą. A patrz, jaki podaj, że to było? O? Nie, to nie to.
Mamale. Ła, co się ze mną dzieje, ty? W krzakach.
Halo?
No.
Halo, halo, halo.
O, halo.
Przepraszam.
O, słucham cię.
A to Niko, coż ty się tak odjebałeś, jak nie wiem.
Bo musiałem bilecik z wyspy wziąć i chyba drugi raz będę musiał go wziąć, wiesz?
A, kumam, bo się odjebałeś, jak nie wiem, nie poznałem się.
<laughs>
O tym mówisz? No, chyba nie, nie?
A, disconnecta, bo się zapierdolić znowu, no.
Nie, nie. Była kurwa maska takie, taka z fajnymi takimi wzorami, kurwa, tylko weź ją teraz kurwa znajdź.
Ała, ała. Wsadziłem łapy pokrzywy dzisiaj i mnie, ała. Boli.
To nie ta.
Przepraszam.
Kocie, zamknij ryj.
Ale jak ty się brzydko...
Kurwa mać.
Kurwa, no. Jak ty się brzydko do kota odnosisz, chamie?
Coś takiego?
A weź dalej popatrz, jest ten.
Tu masz jakąś czaszkę.
<clears throat>
Widzisz?
Mhm.
Ja mogę zrobić tak?
To coś takiego chcesz?
Czekaj, nie, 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 to kurwa były inne już.
Ja nie mogę.
208.
Ej, kurwa, ja jednak mogę.
Chyba?
A jestem głupi.
Akurat my wiemy.
Ty tam, cio, siara przyja tam.
No. To akurat nie nowość.
No,
Coś takiego czy jeszcze nie? To kurwa zahaczy.
Ale kurwa, no. Proszę się ode mnie odpierdolić.
nie wiem, o co mi chodzi, czaty wyzywają mnie, kurwa.
Na waszym serwerze taką, wiecie jaką maskę miałem, bo nosiłem.
Wyzywają mnie, kurwa. Wyzywają.
Normalna chusta, tylko wzory miała zajebiste, kurwa. To pasowało, kurwa, zajebiście do klimatu do lostów.
To tyś głupi, to dlatego.
No ja akurat dojechałem do końca.
<laughs> To jest głupi to cham jeden.
Ja już mam maskę ewentualnie jedną rozpatrzoną.
Złamany. Jeden z drugim. Dwa.
Na samym początku, w razie czego.
Chamy dwa. No, aha.
To na samym początku?
Mhm. Coś podobne do tego, ale to chyba nie ta, raczej nie ta.
Raczej nie to. No nie to, kurwa, nie to, nie to, nie kurwa, nie to.
O, tamtą miałeś. No, tą właśnie. Ta, tylko że wzory inne, ale jeszcze nie akceptuj. Bo może znajdę tą kurwa, co chcę.
Chamy jebane mnie wyzywają, kurwa.
Czekaj, tylko tą kurwa wypuszczę, bo kurwa będzie miałczała, kurwa, bo wchodzi, wychodzi.
<laughs> No jak ty się to...
Idź.
Tylko to wyrażysz, chamie jeden, ty buraku, prostaku, ze wsi ty.
Kogoś dodać przed restartem, to daj, to chłopcy dodadzą.
Znaczy co?
Coś takiego.
Nie, nie.
Halo, Five'em, czy ty się możesz pośpie... O! O kurwa.
Kurwa, obudź mnie, jak skończysz.
<laughs>
Bo
Oko, nie ma problemu.
się kurwa piwo gotuje zaraz.
Pozdrów go ode mnie.
A ja razem z nim. Kogo?
Kogo? Kto kogo ma
Hugo, kurwa.
Hugo Bossa? O ty kurwa.
Co to jest?
Dobra, chuj, tak się ubierzemy, kurwa.
Jednooki. Kurwa, no i pierdolnę mu zaraz.
Co? Kurwa się wpierdalasz znowu do mnie.
Co to jest jednooki pirat?
Chuju stary jebany. Ja, kurwa, pocałunek Neptuna.
Stary!
Ja pierdolę.
Shut up, Ria! Shut up, Ria! Ria, shut up!
Ona ze zdziwieniem odwraca się, bo nie może uwierzyć, że doszedłeś na jej plecy.
No chamie jeden! A idź ty, kurwa!
Wtedy
A idź ty! No co za... Nie powiem brzydko. <laughs> Cham. Już skończyłeś? Dziękuję.
Sorry, ja zapomniałem, że masz live'a.
Ja pierdolę, no debil.
<laughs>
Naprawdę cię przepraszam, to nie było...
Kurwa, no.
Ale przynajmniej widzowie dowiedzieli się, co to jest jednooki pirat.
Ja pierdolę.
Ja
No też myślę, że tak. Który to może...
Ale patrz, patrz. Daj mi, kurwa, powiedz mi, jakaś fajna czaka. O, nie czapki, czekaj.
No głupi, głupi, kurwa.
O, taka. Taka, co?
No też tak myślę, że tak.
No myślę, że się nie dowiedzieliście, co to jest jednooki pirat. Bo kurwa, zdążyłem
Czapkę
Dobra.
ogarnąć.
jakąś?
Nie.
Stary TikTok.
A spierdalej, kurwa.
Czekaj, jak tu się ściąga, kurwa, to mi... O, reset HUD? Nie chcę resetować HUD-u. Jak się ściąga bandanę?
Zaraz ci powiem. F2 i coś tam pod F2.
Ej, no wyłącz to.
Różne albo kurwa.
O. A. No i si kalafon.
Nie wiem, nie pamiętam.
Hazanech. Ła, no kurde, se poparzyłem rękę tymi jebanymi pokrzywami.
Góra.
Ała.
Niezłego pranka, kurwa, jemu zrobiłeś.
No świetnie.
<laughs>
Włączyć, kurwa, na to by widzowie więcej się nauczyły.
Interakcja, dokładnie.
A what's this?
Kurwa!
A problem?
Podaję kontaktową.
Kurwa, mam coś z oczami, chyba.
Nie chcę podawać danych.
O, dałeś, dzięki.
Albo mi się wydaje. Nie no, kurwa, mam coś z oczami.
No super, tylko że kurwa dalej wiem, jak mam kurwa ściągnąć
Już ci mówię, stary, kurwa, nie przeżywaj, patrz. Już F2 przecież.
No.
Ogólne i odzież. I masz
I siup.
No.
tutaj.
Nie no, nie, bo to wygląda jak...
I...
No, ponownie podłączony, udany. No. O, a co ci chodzi, gościu? A co ci chodzi? No powiedz ty mi, o co ci chodzi. Kurwa.
Jak zwykle, kurwa, te głupie problemy z internetem. Ja jeszcze muszę szybko, na szybciocha iść. Iść, ura, iść. Ała, moje oko. Ała, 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 jak boli. Ała, ała, coś mi wpadło do oka. Ała. Co ja zrobiłem? Aha, ty. A nie, to czy... Ej gościu, czemu ty tak to zrobiłeś? O, tak miałeś to zrobić. Chamie jeden. Chamie głupi. Hatfu. Umamali. Ciąci pali, z bratem stali, leje kurwa belwedera. Ła. Do szybciej do connecting. Widzę, że connecting, ale kurwa szybciej. Szybciej! No weź szybciej, czy... Tu mi ten serwer, chamie złamany. Ej, albo dobra, nic. Nieważne.
Zahaczy.
Co chcesz tam?
Kurwa, nie umiem znaleźć pierdolonych włosów. No rozkurwi mnie zaraz.
<laughs>
Jest kurwa wszystko, nawet długość
No.
przyrodzenia, ale kurwa jest.
<laughs> Jak się po...
Serio jest?
O, znalazłem.
Włosy do somku. Ale co jest kurwa ten?
Nie, żartuję.
Kurwa.
<laughs>
<laughs> Kurwa, zostawiam to! Zostawiam to!
Może ten wąs być z tą brodą, czy nie?
Może, kurwa, zobacz, kurwa, tak zostawiam.
No i dobra. Dawaj.
Czekaj, ja tylko kurwa tam przybiorę się.
To gady dwa do.
A, tak, czekaj, czekaj, czekaj.
Gagatki. Kurwa, gagatki. Kurwa, kolego. Idź, kolego.
Jak ta ręka mnie parzy. Znaczy boli. W sensie... Au! Kurwa. Jebane pokrzywy.
Ty długo jeszcze, ty idziesz.
A czekaj, kurwa, strzyże mnie.
Kurwa, czekaj.
Nie strzyżyć, kurwa, nie.
O, uwaga, uwaga, będzie lepiej, będzie lepiej, będzie...
Proszę. No, na foczki, kurwa.
Chuja, lepiej tam. Kurwa, no.
Spierdalaj, kurwa.
Ja pierdolę. Dobra, spierdalam to. Nie no, muszę to, no, ja muszę dobiec, kurwa.
Ty, tak jak, kurwa?
Nie no, to jest dramat, dramat.
Nie.
This is very not good joke.
Takie. A mówisz? Kablami?
Very bad. Dobra, kurwa, użyj. Wypiłeś to?
Chuj, dobra, czekaj.
Gościu, miałeś to wypić.
Zostawi te głosy, kurwa. O.
Siup, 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 siup.
A ci taka.
O, no i teraz możesz biegać.
Ty, gdzie był, kurwa, ten przyrodzeniak?
<laughs>
Długość tylnych kości szczęki, nie?
Kurwa, to muszę.
Ja pierdolę.
<laughs> Aha, faktycznie, no.
No tak.
Dobra.
No.
To nie jest cyberpunk, kurwa, żebyś
<laughs>
Dobra, nikt nie wbija i kurwa na dzwoni w razie czego ja się wyciszę.
ty...
Kurwa, jak mam do nich wbić, jak gram na City for All? City for All! Chociaż w sumie może pójdę do nich. Gorzej jak zaraz administracja wbije na strumyka i będzie: Ty, a ty to co ty już jak grasz na City for All? Focha masz? Strzeliłeś focha czy co? Halo, why you... Chamie! Waiting for game, shut down. Sam jesteś down. Proszę, proszę connecting, kurwa. Chamy. No co jest z tym, no? No. A czy ty mógłbyś? A czy... Five, a czy ty mógłbyś? Mógłbyś? Kurwa, czy nie mógłbyś? Chamie jeden, no. Why you do this? Why you do this? Do this, why you? A, dlatego ten mi się ten. A, wszystko jasne, dobra, dobra. Dobra, dobra, dobra. A wy w ogóle. Albo dobra, czekajcie, kurwa. Poczekajcie. Zrobię tak. Zrobię. A, kurwa, bo wy macie czarny ekran. Aha, a więc to zasadzka.
Ja mam inny pomysł. No, ja mam inny pomysł. Kurwa, ja mam... Czekaj, dodaj. Pokaz slajdów. Iść, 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 kurwa, iść. O, pokaz slajdów 2. O Jezus, co ja robię? Okej. Zresetuj. Zamknij, chamie. Otworzyj cały czas bez względu na widoczność. O, ble, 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 ble. Dodaj. O, dodaj plik. Albo w sumie mogłem dodać folder. A, dobra, chuj tam. Ej, nie, dodaj folder. Dodaj folder. Dodaj folder. Jest, jest. I gdzie to było? To było tu. To było tu. To było tu. To było tu.
Rozjebie mnie za chwilę, nie?
Nic nowego. To było tu. O.
Bóg mi kurwa świadkiem, zaraz wyjdę kurwa z siebie.
O.
Co znowu?
I o.
No kurwa, napierdalam w ten klawisz kurwa i gówno wychodzi.
Alt, kurwa, alt, przeciągasz tą strzałkę, kurwa, na monitor i klikasz w katalog.
Alt, kurwa, alt, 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 alt.
Ale do... Aha, dobra.
Ja pierdolę.
No.
To jest przyzwyczajenie po prostu. Musisz się do tego przyzwyczaić.
Kurwa, motocykl.
O, i na przykład taki pokaz slajdów może być.
Kurwa, no, nagólnikowo, czekaj, Power ma ponad połowę.
O, elegancki. No, i elegancki pokaz slajdów macie teraz, no.
Nightblade ma też ponad połowę. Jeżeli chodzi o Zombie Chopper, też ma